Witam, ja jestem Sheen tysiąc, a to jest Panzerniak, odcinek czwarty, S U sto M jeden. Wady i zalety. Zalety to jeżeli chodzi o tego niszczyciela czołgów, to na pewno mobilność. Działo ma... E, e, może jeszcze nie, bo nie będę mówić o dziale, ale wada to pancerz naprawdę mizerny, jak to by-, bywa raczej w większości rosyjskich czołgów. Ściszę tylko szybko grę. Eee, a jeśli chodzi o działo, to jest takie dobre i złe. Na pewno plusy to szybkostrzelność. Eee, ja teraz, mając osiemdziesięcio do dziewięćdziesięciu procent załogę, ładuję siedem sekund z hakiem. Ogólnie jego penetracja jest taka. Średnia penetracja sto siedemdziesiąt pięć, średnie uszkodzenia dwieście trzydzieści i pocisk o kalibrze stu milimetrów. Gdyby nie penetracja, to, to by było naprawdę świetne działo, no bo może zadaje mało uszkodzenia, ale za to szybkostrzelnością może zadać o, ogromne w, w krótkim czasie. Tutaj, jak widać, e, próbowałem, znaczy próbowałem, próbuję bronić e, tej bazy. To jest strzeliłem w Cromwella z powodzeniem. To jest znowu próbowałem, ale niestety nie trafiłem. Tutaj było widać koniuszek tego Cromwella. Chciałem w niego strzelić. Była możliwość, że trafię, ale jednak nie trafiłem. Tutaj trochę żałowałem, bo jednak mogłem chwilkę poczekać i trafiłbym. Tutaj, jak widać, dam tryb swobodny. Na lewo podjechał nam T trzydzieści cztery. Co ja robię na froncie przecież... A nie, dobrze. Potem na mapie, jak widać, wiele czołgów jest wykrytych, ale jeszcze ich nie widziałem. O, dopiero teraz widzę. A R, A R L V trzydzieści dziewięć. Powinienem go spo-, spokojnie spenetrować i spenetrowałem. Zadałem uszkodzenia dwieście pięćdziesiąt. To ja się czaiłem ciągle na tego A R L-a z nadzieją, że nie zmienią pozycji i że w końcu ktoś go zeskautuje. A tymczasem patrzyłem, jak sytuacja idzie, bo pomyślałem sobie, że ten T dwadzieścia dziewięć jest idiotą, że wyrwał tak, na, tak zgridował na tego T trzydzieści cztery, przez co po prostu zginął.
Tutaj zobaczyłem pa-, spadające drzewo i dlatego strzeliłem na ślepo z nadzieją, że trafię w przeciwnika. Ale jak widać z niepowodzeniem. Tutaj znowu próbowałem. Tutaj chyba jeszcze raz zadam, y, cios. No i chyba w tym momencie sobie już dam spokój, bo mam pewność, że schował się za skałą. A może jeszcze raz strzelę? No jeszcze raz i teraz na pewno dam sobie spokój. No, jak widać, sytuacja robi się niebezpieczna. Czy ktoś z naszej drużyny zamierza coś z tym zrobić? Czy jednak dadzą mu przejmować tą bazę? O, został wykryty A R L V trzydzieści dziewięć. No nie, lecz niestety, schował się za tą przeklętą skałą, nie można tylko trafić. Ale tutaj wyszedł Tiger, próbowałem w niego strzelić, tak na chama i udało się. Zadając mu obrażenia średnio dwieście trzydzieści siedem. Znaczy średnio zadałem mu tyle obrażeń. A tutaj K W trzy mi wyjechał. On ma naprawdę świetny pancerz na froncie. A tutaj zobaczycie, że z łatwością będę go penetrować. E, właśnie za to kocham, e, tego niszczyciela czołgów. E, może ma słabą penetrację, ale jednak na przykład I S U czasami mam problemy, żeby spenetrować K W trzy. Ale ten no, e, S U sto M jeden naprawdę łatwo mi wchodzi. A i chcę powiedzieć, że tą S U sto M jeden mam praktycznie całą stokową, kupiłem tylko do niej najlepszy silnik. Tutaj K W trzy próbował do mnie strzelić na ślepo, ale coś mi nie wyszło. Ja za to też spudłowałem. Nie wiem, czy on mnie widzi. Przez moment tak pomyślałem, ale dalej zostałem. Pomyślałem, że może mnie nie widzieć i na ślepo strzeli. Tutaj teraz mi się T dwadzieścia dziewięć wyjechał. Chciałem mu spróbować trafić kadłub, ale trafiłem w gąsienicę i tylko mu uszkadzając, nie niszcząc. Tutaj znowu próbowałem. I tutaj podej-, nie wiem, czy trafiłem w kadłub, ale podejrzewam, że trafiłem w wieżę, a na wieży ma aż dwieście siedemdziesiąt dziewięć, e, milimetrów pancerza. Ko-, te kolejny strzał, e, był spudłowany. Miałem nadzieję, że chociaż go tam jeszcze trafię. O, wyłonił się M sześć, ale też schował się za skałą.
Artyleria coś tam próbuje, ale coś jej nie idzie. Tutaj chciałem trafić e, w ten wizjer, znaczy wizjer, włas dowódcy na górze D dwadzieścia dziewięć, bo to jego weak point. Ma tam mizerny pancerz. Ale jak widać, coś nie mogłem w niego trafić. I ktoś mnie tutaj zaatakował. Wolałem uciec, bo to oznacza, że mnie widzą. I może nie bałem się tego czołgu, który do mnie strzelał, bo zadał, zadaje mi mizerne obrażenia, ale bałem się Hamela. On może mieć na hita. I tutaj Hellcat. Okazało się, że do mnie strzelał. Strzeliłem, trafiłem, zadałem mu obrażenia o wysokości dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Kolejny strzał na ślepo. Tutaj spudłowałem już. Przeładowuję. Kolejny strzał. Wystrzelił, także widziałem, że ciągle tam jest. I udało mi się go zestrzelić. Tutaj znowu próbowałem w tego D dwadzieścia dziewięć. Strzał. Pudło. Miałem nadzieję, że tutaj trafię, ale jednak nie trafiłem. Jakbym trafił, to by trochę punktów spadło. Patrząc na to, że drużyna nie przejmuje się za bardzo tym przyjmowaniem bazy, postanowiłem ja wyjechać i tam okupować. Lecz jednak zobaczyłem na wzgórzu tego Jagdpanzera cztery. Co mnie, czego się bardzo przestraszyłem, bo może mnie łatwo ściągnąć w tym czasie, jak będę dojeżdżać. Pierwszy z niego strzał spudłowałem, ale drugi, no nie wiem, czy trafiłem, a, ale z tego co widzę tak, bo spadło mi trochę obrażeń po moim strzale. Tutaj się obróciłem, już nie jechałem na bazę, bo już wiedziałem, że nie zdążę, a poza tym jeszcze konwenter tam wyjechał. Strzel-, trafiłem w niego, strzeliłem tak o, ale niestety nic mu nie zrobiłem. Tutaj K W jeden S do mnie strzelał, ma stokowe działko. Strzeliłem do niego, zestrzeliłem. No i właśnie o, o tym mówiłem, bałem się Jagdpanzera cztery, że będzie do mnie strzelał. No i strzel-, strzelił we mnie, zadał mi duże obrażenia oraz uszkodził silnik. No to dobra, już sobie odpuściłem. To by było na tyle, zachęcam do subskrybowania, hej.